Wszem i wobec niesłychanie rozpoczynam dziś nagranie. Kamera trochę trzęsie się, ale ja mam to głęboko w... Siemaneczko, miśki, witam was bardzo serdecznie na YouTubach znów. Ja pierdzielę, powiem wam, moi drodzy, że powroty są częstsze od przychodów. I dlaczego przychodów? No bo ciągle uczę się chodzić o tym pierdzielonym balkoniku. Słuchajcie, moi drodzy, w dzisiejszym odcinku, który jest nagrany totalnie spontanicznie i tak naprawdę nie wiedziałem, że będę go nagrywał, będzie, moi drodzy, odcinek o tym... No naciśnij przez chwilę. Jak było w szpitalu rehabilitacyjnym, w którym, moi drodzy, spędziłem sześć tygodni i teraz jeżeli oglądają to rehabilitanci, czy ogólnie pracownicy tego szpitala, to powiem wam tylko tyle. Miło was wspominam. <laughs> Dobra, no to co, nie przedłużając, zapraszam serdecznie na odcinek i lecimy z czołówką.
Pedro, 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 Pedro.
Słuchajcie, kochani, na początku powiem wam szczerze, bez bicia, że po tym całym wypadku byłem totalnie rozwalony psychicznie do tego szpitala, totalnie, ale to totalnie nie chciałem jechać. Możecie się zastanowić, no to dlaczego pojechałeś? No bo jednak fajnie by było znowu chodzić, co nie? No tak. I opowiem wam, moi drodzy, jak to było. Na początku, jak przyszedłem, byłem... Spodziewałem się tak naprawdę tego, co było w szpitalu normalnym, tak? Czyli, moi drodzy, oczywiście gówniane jedzenie, jakieś gówniane kule mocy, no ci, którzy byli ze mną e, i czytali te całe posty, które wrzucałem na social media, znaczy na social media, no po prostu YouTube'a, na tą społeczność odnośnie jedzenia tego szpitalnego po wypadku, no to wiedzą, że tam po prostu dostawałem gówno z ryżem, chociaż nie do końca jestem pewny, czy to był ryż, czy po prostu jakieś robaki. Jednak w tym szpitalu, kochani, rehabilitacyjnym było zupełnie inaczej. Przede wszystkim, co mnie najbardziej zdziwiło? No jedzenie tak naprawdę, kochani, jedzenie. I tutaj macie grafiki jedzenia, jakim faktycznie tam mnie raczyli. Choć pewnego dnia, z tego co gadałem z akurat sanitariuszem, zarobisty ziomuś, Robcio, pozdrawiam cię bardzo serdecznie, opowiadał, że w zależności od tego, kto jest na kuchni, jedzenie może być albo zarąbiste, albo niestety gówniane. I jak było przez większość pobytu? To było na całe szczęście zarąbiste. Jednak, moi drodzy, pewnego dnia przyszedł taki tydzień, gdzie ziemniaki były surowe i wszyscy dziwnym trafem oddawali akurat ziemniaki. Wszyscy się zastanawiają, ale jak to akurat ziemniaki? No bo były po prostu surowe. Miałem śmiesznego ziomka, moi drodzy, tak jeszcze troszeczkę wracając do tego całego jedzeniowego tematu. Miałem e, obok mnie ziomka, który e, łóżko w łóżko leżał, leżał obok mnie. No i właśnie, kochani, kończymy już obiad. On akurat do mnie podchodzi, bo chce zabrać mój talerz i ja te ziemniaki zostawiłem surowe, nie? <laughs> No, no tak. No i patrzę na jego talerz, a on wszystko zjadł. Mówię, ty stary, ty też miałeś surowe ziemniaki? On mówi, no tak. Ja mówię, no i jak? No i ty to zjadłeś? On mówi, no tak. <laughs> Wystarczyło je nożem kroić. <laughs> Ja pierdzielę. Ziomek też był dosyć mocno zakręcony. Jednak, kochani, wracając do samego szpitala. Czy były jaja? Były jaja. Czy była tragedia? Była tragedia.
Ale jaja, kochani, przede wszystkim były z całym personelem, bo to nie jest tak, że wiecie, idziecie do szpitala rehabilitacyjnego i jest tam tak samo jak w zwykłym szpitalu, takim wiecie, gdzie was składają. No nie. Tutaj, kochani, naprawdę, panie pielęgniarki, trz, panie sanitariuszki, trz. Jeżeli chodzi o wszystkie panie salowe, trz. Była tam, moi drodzy, jeszcze taka jedna malutka, Swieta. Ja ją nazywałem Huragan Swieta. Ona ogólnie zajmowała się czyszczeniem i porządkami. Kochani, jak ona wpadała do pokoju, to klękajcie narody. Wszyscy wypadł, bo Swieta wlatuje z mopami. Ona w ogóle z nikim nie rozmawiała, chyba miała, nie wiem, z metr wzrostu, cztery kilo wagi i pary za dziesięciu chłopa. Ona, moi drodzy, takie worki nosiła, no które ja bym sam osobiście nie wiem, czy naprawdę bym dał radę. No i wracając. Sam personel przede wszystkim, kochani, naprawdę był spoko. I ogólnie w tych szpitalach rehabilitacyjnych jest zupełnie inaczej. Tam można sobie normalnie wychodzić, z tego co widzieliście zresztą, co ja wam wstawiałem różnego rodzaju grafiki, e, zdjęcia na tą społeczność YouTube'ową, to ja normalnie sobie z ranka cyk, kaweczka, cyk, nie powiem co, dym wypuszczony, kawcia nabita i lecimy na ćwiczonka. Jak wyglądały ćwiczenia? Na początku, kochani, dostałem kartkę chyba z czterema jakimiś tam ćwiczeniami, czyli na początku ćwiczenia, później rower, później wirówki, a później magnetoterapia. Już wam, kochani, wszystko tłumaczę. Później mi to oczywiście wszystko wzrosło jeszcze bardziej, jeszcze bardziej, aż ludzie, w sensie pensjonariusze w wieku średnim około sześćdziesięciu lat, <laughs> naprawdę z nimi, moi drodzy, były takie jaja, uznali, że naprawdę chyba chcą mnie tutaj zarąbać. No ale dzięki temu przynajmniej też, no, stanąłem na nogi, tak? I dzisiaj faktycznie jestem w stanie wziąć sobie balkonik i sobie popierdzielać po domu z balkonikiem. Dlaczego nie nagrywam tego odcinka na stojąco? Bo niestety wiem, że bardzo lubię machać ręcyma jak normalny, typowy dzisiejszo-planowy raper. I po prostu jak mu się puścił ten spad i byście tyle mieli audiologa, <laughs> więc lepiej, że siedzę. I dobrze, moi drodzy, że wy też siedzicie. Więc tak, kochani, jak wyglądało moje, ten cały, wiecie, pobyt tam. Ten trochę lipa była z tym, że to wszystko tak naprawdę było jedno i to samo. Każdy dzień tam się śmialiśmy z ludźmi, że tak naprawdę zaczyna się od śniadania do obiadu, od obiadu do kolacji. Nie? No i moi drodzy, ogólnie tak już ustabilizowany mój plan wyglądał w ten sposób, że budziłem się o godzinie szóstej, bo wpadała pielęgniarka i mówiła ciśnienie. A że niestety ja nie miałem ciśnienia mierzonego, tylko inni ludzie z sali, no to oczywiście też musiałem być budzony. No bo czemu nie, oczywiście. Aż... Dobra, na początku, albo dobra, jeszcze wam to przytoczę. Aż pewnego dnia, moi drodzy, chyba na trzeci albo czwarty tydzień, powiedziałem, nie no, w sobotę i w niedzielę praktycznie też się nic nie dzieje. Po co ja będę się budził w niedzielę o godzinie siódmej? Ja to totalnie pierdzielę, mówię do ziomka tam, nie? Mówię, bojkotuję to totalnie i będę leżał w łóżku. On do mnie tak patrzy i mówi, ty, a czemu chcesz sobie brudzić? Ja mówię, stary, no w niedzielę nic się nie dzieje, no po co, nie?
On mówi, no jak chcesz. No i spoko, kochani, trzeci albo czwarty tydzień. Słyszę ciśnienie, pierdzielę, dalej idę spać, nie? Śpię, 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 słyszę, że śniadanie wnoszą, chyba siódma dwadzieścia była, to już, moi drodzy, naprawdę jak na Poświęcką to była godzina, o, to już, to już tam wszyscy, moi drodzy, latają, umyci, wiecie, pod krawatem, normalnie na ćwiczonka przygotowani i zapierdzielają, nie? Ale nie w niedzielę, bo w niedzielę nic się nie dzieje. No i tak obudziłem się, patrzę, akurat jedna z pielęgniarek wychodzi. No to usiadłem na łóżku i tak patrzę na tą pielęgniarkę, taki wiecie, taki <laughs> zaspany. I ona do mnie tak patrzy i mówi: audiolog, a ty nie wstajesz? Ja tak na nią patrzę, a po co mam wstawać? Niedziela jest, nie? I w tym momencie, moi drodzy, toczyły się tak naprawdę sprawy wszelkiej przyszłości mojego pobytu, wiecie, odbioru tak naprawdę, jak ludzie będą się ode mnie, do mnie zachowywać i tak dalej. A pani na mnie tak spojrzała, takim wzrokiem. No w sumie jest niedziela. I poszła. <laughs> I tyle, kochani. I miałem przepustkę, żeby spać długo. Ale, kochani, jak wyglądał mój normalny dzień? W okolicy szóstej trzydzieści, no szósta trzydzieści pobudeczka, po kaweczkę do wodopoju, wiadomo, kawka musi być z rana. Później śniadanko w okolicy godziny siódmej, siódmej dwadzieścia. Szybkie, wiadomo, K K A. No i na ćwiczenia. Na początku, kochani, miałem ćwiczenia w takich klatkach, gdzie po prostu się kładłem i tam fizjoterapeuci i po prostu tam wyginali nogę, masowali tak, że, moi drodzy, tam brzydkie słowa leciały w tej klatce, no i ogólnie był dramat, ale naprawdę fizjoterapeuci tacy na początku, e, na początku z dziewczyny, <laughs> na początku mnie dziewczyna gniotła, e, później poszła na urlop, bardzo serdecznie cię pozdrawiam. Zresztą wszystkie tam dziewczyny były fajne. No a później przyszedł walec. Człowiek, moi drodzy, walcowaty. Znaczy inaczej, dlaczego walcowaty? Dlatego, moi drodzy, że jak on mnie zaczął miętosić, to czułem się później przez resztę dnia, jakby mi walec po nodze przejechał, czyli dość <laughs> mocno. Później, kochani, oczywiście miałem jakieś tam e, ćwiczonka, czyli chodzenie. Później, moi drodzy, miałem malutką przerwę pomiędzy chodzeniu. Szedłem sobie później, znaczy szedłem, jechałem sobie później na rowerek. Później z rowerka szedłem na krioterapię, chociaż na początku miałem magnetoterapię. Magnetoterapia to jest po prostu taka tuba, kładziecie się na takiej kozetce, gdzieś tej szerokości tuba, no tak żebyście się tam wcisnęli, więc gdzieś o, tej szerokości. Yy, naciągacie sobie i leżycie przez piętnaście minut. W tym momencie możecie sobie oczywiście odpoczywać, pogadać znowu z panią fizjo. Fizjo? Fizjo? Chyba fizjo. Oczywiście tam znowu jaja, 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 jaja. Po piętnastu minutach stąd wychodzicie. No i jedziecie na wirówki wodne, czyli...
Ja tu, moi drodzy, wam oczywiście wszystkie filmiki wstawiam, żebyście widzieli, jak to mniej więcej wyglądało. Wirówki wodne to były tak naprawdę nie wiem co tak do końca. Siadałem na... Jak krzesło zawsze ze sobą zabierałem, więc siedziałem na swoim wózku. Ładowałem nogi do takiej wanny i ona robiła mi w nogi ból, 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 ból. I to też przez piętnaście minut. Później wychodziłem stamtąd, no i później miałem oczywiście ćwiczenia na barki, czyli majtanie patykiem.
Anger is not the way of the jet.
Było to bardzo pomocne, bo teraz przynajmniej mogę sobie majtać mieczem świetlnym. Po tych wszystkich ćwiczeniach oczywiście, znaczy przed barkami był jeszcze obiad, no i fajnie, moi drodzy, po obiedzie te barki, no i później do siedemnastej kolacja i następny dzień. Co ja robiłem od tej trzynastej czy tam czternastej do końca dnia? Wszystko. Ja naprawdę, kochani, byłem zawalony totalnie czasem, a to się komuś pomagało, wiecie, przez pryzmat oczywiście mojego wieku, no to ja jestem komputerowy, no to wszyscy z telefonami. Ej, audioloka, masz jakąś stronę z filmami? Ja mówię, spoko ziomeczku, ustawię ci spokojnie, nie martw się, no problemu, amigo el si senior i tak dalej, ale ogólnie e, najczęściej, moi drodzy, tak naprawdę spędzało się czas na zewnątrz, z ludźmi gadało się, jakieś tam jaja się kręciły i tak dalej, e, czy też pomagało. Jak było? Dobrze. Czy było coś śmiesznego? Nie, kochani. Ja wspominałem wam wcześniej, znaczy inaczej, śmieszne, tak, było. No bo jaja to tam, moi drodzy, roz-, odwalaliśmy niesamowite. Jak na przykład jeszcze w pierwszym tygodniu ziomek miał akurat e, projektor e, i miał pilot do projektora i mówi, ty audiolog, ty wiesz co? Ja mówię, no co? Ten pilot działa na tej samej częstotliwości, co wszystkie lampy te, co się same zapalają na holu. Ja mówię, co ty gadasz? On pyk, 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 kurde, i światło włączone, zgaszone, włączone, zgaszone, włączone, zgaszone. Ja mówię, ty no magia świąt. A on mówi, zobaczysz, jak będę wychodził, to będzie zielona noc. I wszystkie światła zapalone i bez możliwości wyłączenia. Na całe szczęście tego nie zrobił. Kolejną, moi drodzy, rzeczą, i teraz na pewno wiem, że wszyscy, mm, os-, wszystkie osoby, które były oczywiście na Poświęckiej, będą wiedziały, o czym mówię. Więc teraz uwaga, jedno słowo, magiczne słowo, winda. Czym, moi drodzy, była winda na Poświęckiej? Winda na Poświęckiej, moi drodzy, była stuletnim gratem, który zacinał się średnio czterysta razy w tygodniu. Patrzcie, jaka zarąbista winda, tutaj w ogóle drzwi nie ma. Wszystko na mechanice się opiera. Kurde, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty trzeci rok winda. Mo- <laughs> Jeb. Pewnego dnia, moi drodzy, jak pierdyknął, no bo ja wam, moi drodzy, wytłumaczę dlaczego. Winda była bardzo stara, ona nie była w ogóle remontowana. No i tak naprawdę, moi drodzy, żeby jeździć tą windą, to trzeba było mieć wtyki. Tutaj pozdrowienia oczywiście dla wszystkich, którzy wiedzą, o co chodzi i historii tego drutu i tak czy inaczej nie zrozumiecie. Ale e, na dole drzwi były rozwalone. Jeżeli się je trzasnęło, a nie zamknęło z klucza, no to wtedy, moi drodzy, zaczynał się cyrk. Ja była osoba, która potrafiła te drzwi odblokować.
i jeszcze parę osób. Albo niestety dupa i był wzywany serwis. Jeżeli byłem na dole, to potrafiłem te drzwi odblokować, ale jeżeli byłem na drugim piętrze, na pokoju i drzwi się zamknęły, no to niciu, ciu, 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 ciu. Niestety, kochani. Niestety winda stała. Niestety winda stała. I pewnego dnia, moi drodzy, tak stanęła, tak kurde poszła w cholerę, że przyjechał serwis. Akurat tak kumpel do mnie wpadł i musieliśmy gdzieś tam wyjść. No i były jaja, bo kurde, co naciskasz przycisk? Jak ten serwisant przyjechał, to nagle słychać.
No naciśnij przez chwilę.
A serwisant jeszcze do mojego ziomka, który wtedy był, no to ty pojedziesz na dół i sprawdzisz, czy działa, nie? Mój kumpel i hu, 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 hu. No, no ale przez pryzmat tego już nie mogliśmy, kochani, wyjść, żeby sobie, nie wiem, coś tam na zewnątrz obalić, no to po prostu siedzieliśmy i o dwudziestej pierwszej w szpitalu rehabilitacyjnym wpierdzielałem sobie z ziomkiem kepsika. Dobrze? Dobrze. Powiem wam tak szczerze, że było fajnie. Na pewno kiedyś wrócę. Może jeszcze też na rehabilitację, no bo to niestety, kochani, za szybko to ja do pełni sił nie wrócę, bo już jestem stary. W kolanach mi ścieka i ogólnie jest lipa. No ale co? Naprawdę, kochani, jeżeli chodzi o takie pierdoły, to nie musicie się martwić. I e, pamiętajcie o jednej rzeczy, no bo też pierwszego tygodnia w sobotę albo w niedzielę robiliśmy grilla. Chyba tam nawet pisałem na tych społecznościach o tym. No i kochani, wiecie, młody latał tam z akurat dziesiątki i robił zrzutę po dwie dychy. No dwie dychy to wiecie, żaden pieniądz, to zawsze to jakieś kiełbasy czy coś można kupić, nie? Latał po wszystkich, kochani, wiecie, tam dwadzieścia osób się zapisało i też mieliśmy faktycznie w pokojach, tam na jakimś pokoju była jakaś tam młodzież, lat szesnaście siedemnaście. On wchodzi do pokoju, pyta się, siema, ktoś chce na grilla? A tam cisza. Czajcie? Nikt autentycznie nie był chętny z tych dzieciaków, tylko każdy z telefonikiem i o, ja, moi drodzy, siedzę w świecie wirtualnym. O. Bądźcie, kochani, socjalni. Jeżeli ktoś was zaprasza na grilla, idźcie tam. No bo też właśnie jak z Markiem siedzieliśmy tam na grillu, to okazało się, że ziomek, <laughs> już mój ziomek, lat nie wiem, coś też okolice sześćdziesiątki, jest wielkim fanem Star Warsów, no kto by pomyślał, nie? Dzięki, znaczy dzięki niemu, przez niego zdecydowałem się faktycznie na zamówienie tego miecza świetlnego, który wam pokazałem tam w odcinku tym poprzednim. Ale w tym tygodniu, znaczy jutro jeszcze spróbuję nagrać jeszcze jeden odcinek z czymś fajnym. No i co? Poświęcka, kochani. Fajne, fajne, fajne miejsce. No, powiem wam, że jak stamtąd wychodziłem i opuszczałem tamtych ludzi, to aż mi się łezka zakręciła. No.
Are you gonna miss your mom?
No.
No? <laughs>
Powiem wam, że audiolog łezki nie uroni, gdy smutno. Ale gdy opuszcza dobrych ludzi, tak. Dlatego z YouTube'a nie wyjdę, no bo kurde, tutaj są same dobre osoby, co nie? Co, tak, miśki? Dobra. Jeżeli macie jakieś, kochani, pytania odnośnie szpitala rehabilitacyjnego, odnośnie ewentualnie jakiś tam tego, czy tam było strasznie, ile tam siedziałem sześć tygodni, na początku miałem być trzy tygodnie, a później sześć tygodni. No to piszcie w komentarzach. Naprawdę bardzo miło wspominam ten czas, aczkolwiek troszeczkę za długo. pięć tygodni to był taki luz. Przy szóstym tygodniu już przychodzi naprawdę taki, takie zmęczenie organizmu, już jesteś totalnie wymęczony tym wszystkim, masz ochotę tylko odpocząć, leżeć i nie wiem, no nie tyle pachnieć, co po prostu na przykład składać klocki Lego. A dla moich fanów legowych kolekcja, kochani, tak mi się powiększyła, że chyba wpadło z czterdzieści nowych zestawów, więc może też i kiedyś o tym nagram odcinek. A, jeżeli jesteście ciekawi, co jest z maską, nie tak? To zacząłem ją malować, ale nie skończyłem, więc po prostu tylko na razie pierwszy kolor poszedł. A będę chciał z nią zrobić jakieś takie, wiecie, rozpierdziel, takie fajne, coś, wiecie, takie obdrapane, post po coś, jak miecz świetlny, nie? Dobra. To życzę wam zarąbistego, miłego dnia, miłego poniedziałku. Pamiętajcie, zjedzcie mięso, ziemniaki możecie zostawić, a dla odważnych, moi drodzy, humus. Trzymajcie się, miśki. Miłego poniedziałku, miłego wszystkiego i miłego tygodnia. Cześć! Czy ja mam tu coś fajnego? A lampki kupiłem z... Nie powiem kąt, no bo będzie reklama, ale za siedemnaście złotych. Jestem teraz, wiecie, profesjonalny jak youtuber, mam zarąbiste tło. Uuu. <laughs> Siema, cześć.